Elo, Elo 2.0, to znowu ja, Filneq Star-Craft. I witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft 1.13 Creative. Tak, no i słuchajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy dalej budować nasz komisariat. W poprzednim odcinku zbudowaliśmy sobie taki tam, taki sobie, no taki sobie właśnie tutaj helikopter policyjny. No i jakoś super to on nie wygląda, ale na mój gust jest nawet przyzwoity, powiedzieć można. Ale nie o tym teraz, widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy budować garaż, a także powiem wam pewne informacje a propos LEGO Star Wars The Skywalker Saga i mojej serii z LEGO Star Wars 3 Wojny Klonów. I także pomyślałem, że jako iż poprzedni odcinek miał no dwa wyświetlenia chyba tylko, czy no nawet pokazuje jedno wyświetlenie, no ale łapki są dwie, to postanawiam, że informacje z wczorajszego, jak i z tego filmu zlepię w jeden film informacyjny, który pojawi się w niedzielę. No i dobra widzowie, zatem tak. Zaczynamy właśnie. I widzowie, o co chodzi? Słuchajcie, pamiętacie ten mój film, jak powiedziałem wam, kiedy ma wyjść, czekajcie, może... O, dźwięki ściszę odrobinę, widzę, o, chyba jest lepiej. Pamiętacie, jak wam powiedziałem, że Lego Star Wars The Skywalker Saga, ma ponoć wyjść 26 czerwca i wyjdzie 20, ale października się okazało. Więc przepraszam was widzowie, że was wprowadziłem w błąd jakąś chyba... Wygląda na to, że niestety znalazłem fałszywą informację, ale już teraz wiem, to jest potwierdzone, że 20 października tego roku dostaniemy grę LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Więc no, to generalnie dużo zmienia, widzowie, jeśli chodzi o moje plany na kanał. Jak dobrze wiecie. No bo halo, jeszcze myślałem, że jeszcze musimy poczekać miesiąc, a się okazuje, że musimy 5 miesięcy poczekać, więc właśnie jak mówiłem, no to dużo zmienia właśnie. No, czyli widzowie tak, popatrzyłem sobie na kalendarz i wynika, widzowie, z tego, że tak.
20 października to jest wtorek, czyli plan mam taki. We wtorek kupię Lego Star Wars The Skywalker Saga, a w czwartek, czyli no i jak będzie taki tam odcinek z Minecrafta 1.13 Creative albo z 1.16, no bo wtedy już na pewno Minecraft 1.15 nie będzie trwał, zapewne a Minecraft 1.16 myślę. No to wtedy wam powiem, czy tą grę kupiłem, czy nie. Mam nadzieję, oczywiście mam nadzieję, że mi się uda, no ale zobaczymy. Widzowie, zobaczymy. Bo wiecie, to jest bardziej taka, można powiedzieć, najwcześniejsza data i nie chcę składać żadnych obietnic bez pokrycia, no bo dotrzymywanie obietnic nie jest moją dobrą stroną jednak. Ale w każdym razie, widzowie, no w każdym razie, tak. Ale jeśli mi się uda już w dniu premiery zamówić tą grę, to w czwartek, czyli 2 dni po kupieniu, 22 października, rozpoczynamy serię Lego Skywalker Saga i Filneq, czyli serię, którą, no myślę, że teraz najbardziej czekacie, ja zresztą też. I taki jest ogólnie nie plan, widzowie, jak to z tą The Skywalker Sagą będzie. No ale widzowie, to też zmienia, bo 5 miesięcy, no dobra, 4 miesiące, powiem, że 4 miesiące, bo tak widzowie. Myślałem, że właśnie ta gra wyjdzie w czerwcu i mówiłem wam, że zrobimy to w taki sposób, że moja seria... Czekajcie. Coś tutaj mi nie gra ewidentnie. I wiem co. Trzeba to zrobić o blok, no.
Okej. No i widzowie, mówiłem wam, że jak Lego Star Wars, że tak. Zakładając, że Skywalker Saga miała wyjść 26 czerwca, to miałem wtedy taki plan, że 26 czerwca właśnie kupię tą grę, wtedy jeszcze Lego Wojny Klonów i Filmek będzie trwało normalnie, a od 2 lipca zacznę serię, a Lego Wojny Klonów i Filmek będzie się... Z tą serią będzie sytuacja rozwiązana w taki sposób, że będzie się pojawiać w niedzielę jeden odcinek. Tak. No ale widzowie, to tak oczywiście nie będzie. Czyli jak będzie 2 lipca, no to wtedy jakby Lego Wojny Klonów i Filmek będzie trwało dalej. Czyli jakby w najbliższym czasie z tą serią jakby wiecie, nic się nie stanie. Nadal będzie ta seria trwała i tak dalej, nie będzie żadnych takich rzeczy i widzowie. Teraz pytanie brzmi, czy, no wiecie, teraz pozostaje największe pytanie, czy kiedy będzie już, czy kiedy Lego Star Wars The Skywalker Saga będzie, wiecie, wchodziła na rynek i będzie można już ją kupić, to czy wtedy Lego Wojny Klonów i Filmek, moja seria, będzie trwała dalej, czy może, no wiecie, czy już będzie skończona, no bo widzowie, ja wiecie, jak... Ach Jezus. Jak, no, wysłów się. Jak dowiedziałem się o tej fałszywej, okazało się informacji, że to wyjdzie 26 czerwca, to popatrzyłem sobie na kalendarz i popatrzyłem, jaki będziemy mieli postęp. I z tego, co mi wynika, że 27 czerwca, czyli w dniu, w którym ta seria miała być tak, no już normalnie jeszcze, a potem miało to się zmienić, To mieliśmy już robić grę swobodną z pierwszej misji u generała Grievousa. Z tego co patrzyłem. No i co to oznacza, widzowie? Pewnie się zapytacie. Oj, dużo. Właśnie, widzowie, istnieje prawdopodobieństwo takie, że tą serię możemy no skończyć, bo generalnie w Lego Star... Bo oczywiście na pewno ta seria będzie dłuższa niż Lego Indiana Jones i Filneq. Możliwe, że będzie dłuższa niż Lego Batman i Filneq, ale tego nie jestem, wiecie, w 100% pewien. No właśnie, widzowie. Pewnie wy teraz nie rozumiecie. Jak będę robił ten film informacyjny, to muszę bardziej się przygotować, co mam do was gadać, bo tak to jakoś tak dziwnie mówi. Więc widzowie, jakby są trzy opcje. To wam je przedstawię. Pierwsza opcja jest taka, że Lego Wojny Klonów i Filneq będzie, wiecie, no, trwało dalej. Nie? Czekajcie, muszę sobie tutaj, o. Okej, tak to ma wyglądać. Więc tak, widzowie, jeśli będzie się już zbliżała premiera Lego Star Wars The Skywalker, jeśli tak, kupię Lego Star Wars The Skywalker Saga, a moja seria Lego Wojny Klonów i Filneq będzie trwała dalej i jeszcze, no, nic nie będzie wskazywać. Po prostu, jeśli będzie trwała dalej, no to zrobimy tak, jak mówiłem, czyli od czwartku do soboty będzie się pojawiała seria Lego Skywalker Saga i Filneq, a w niedzielę będziecie mieli jeden odcinek z Lego Wojny Klonów. Za to, widzowie, jeśli... No to jest najmniej prawdopodobna opcja, jeśli Lego Wojny Klonów i Filneq skończy tak, wiecie, tak idealnie, no wiecie.
Jeśli Lego Wojny Klonów i Filneq skończę idealnie w dniu... Czekajcie, bo to jest tak niesymetrycznie. Idealnie w dniu, w którym... Wiecie, że tak, mamy tam tydzień przed rozpoczęciem Lego Star Wars, Lego Skywalker Saga i Filneq, tak? Jeśli wyjdzie tak, że w tym ostatnim tygodniu przed tym, jak Lego Skywalker Saga ma wyjść... Jezus. Czekajcie, raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okej. No to jeśli właśnie zrobi się tak, że idealnie przed rozpoczęciem Lego Skywalker Saga i Filneq skończę, czy Lego zrobię na 100% Lego Star Wars 3, no to po prostu zaczynamy tego 22 października serię, no i wszystko super. I po prostu będzie tak, że od czwartku do soboty będzie się pojawiała Lego Skywalker Saga i Filneq. W niedzielę będziecie mieli dzień wolny od moich filmów. Ale jest także jeszcze trzecia opcja, która również jest już bardziej prawdopodobna niż ta, o której wam właśnie mówiłem. Czyli że to będzie wyglądało tak, że jeszcze na długo przed... Tak, ja zrobię już Lego Star Wars 3 na 100%, zakończę serię, ale jeszcze będzie tygodni trochę, nawet może więcej czasu, miesięcy, nie wiem, brakowało do premiery Lego Skywalker Saga. Wtedy widzowie zrobię film informacyjny, w którym zaprezentuję wam kilka jakby ofert, jakie gry Lego mam dla was nagrać. No i po prostu już demokratycznie wybierzecie, Czy jaką grę Lego miałbym nagrać jako następną, no bo mam ich jednak sporo. Tych gier i wiele też chciałbym nagrać, więc właśnie o niektórych moich wyborach zadecyduję. O właśnie tych wyborach zadecydujecie. No i będziemy potem cisnąć tą kolejną grę Lego. No a jak wyjdzie Lego Skywalker Saga, to wtedy tą serię, wiecie, to wtedy tą serię jest tej następnej gry Lego przerwę i będzie się, znaczy nie przerwę, będzie się ona po prostu pojawiała no jeden odcinek z tej serii w niedzielę. Okej, widzowie, nie wiem, czy zrozumieliście, co ja do was mówię. Też jakoś tak nie za dobrze mi się jednak mówi te informacje, musząc się jeszcze skupić na budowie. W ogóle my garaże teraz policyjne budujemy. Nie wiem, czy... Nie no, nie mówiłem wam na pewno. Nie wiem, czy w ogóle się skapnęliście, że to robię. Nie w tej chwili. No dobra, widzowie, jak mówiłem, jeszcze zrobię film informacyjny w niedzielę na temat zarówno Minecrafta 1.15, 16, jak i Skywalker Sagi. Tam już sobie wiecie, ja jakoś lepiej to może przygotuję, a na razie, widzowie, budujemy dalej. Dokładnie, budujemy dalej. Więc tak, nie wiem, czy zmienić to. Dobra, widzowie. Zmienię może. Na razie tutaj nie będzie tego sufitu. Jeszcze nad tym pomyślę, ale to nie dzisiaj. Generalnie to jutro też sobie porozmawiamy i generalnie opowiem wam o finale Star Wars Wojny Klonów. Taki mam właśnie plan. Oglądałem tam recenzję właśnie u Chipa 17 ostatnio. Do tego ostatniego odcinka i myślę, że hej, fajnie by było ten odcinek też jakoś omówić, wiecie. Nie chcę robić jakiegoś osobnego filmu na temat końca Star Wars Wojny Klonów, no bo nigdy nie byłem jakimś ogromnym fanem tego serialu.
Jak dobrze wie, jak pewnie, jak być może wiecie. No i nie chcę robić też osobnego filmu, no bo tak głupio trochę robić i wiecie, no. Wtedy bym, no wiecie, gdybym robił serię jak z epizodu 9, w której byśmy omawiali której no, omawialibyśmy właśnie odcinki z tej serii. No to czemu nie, co nie, no. Ale jak mam taki jeden odcinek omówić finałowy, no to trochę głupio, ale myślę, że finał Wojen Klonów mogę wam tak przedstawić właśnie. Odrobinkę. Dobra widzowie, odcinek dobija już do 20 minut, więc ja tutaj się pośpieszę. Jeszcze tak odrobinkę może. No trochę niesymetrycznie muszę powiedzieć, ale trudno. Dobra, tu będzie już ściana. O, pięknie. A tutaj okno. I tylko to zrobię, widzowie, i już ten odcinek kończymy. Jeszcze myślę, że w LEGO Wojny Klonów i Filnek wspomnę o tym, że w niedzielę pojawi się film informacyjny, bo wtedy, wiecie, ta informacja trafi do większej ilości widzów niż no, do tych, którzy tylko oglądają tą serię, no bo no mało wyświetleń jest jednak pod tym. Okej, widzowie, w następnym odcinkach sobie ten garaż zagospodarujemy, w sensie no oddamy wozy policyjne. No i dobra widzowie, zatem to byłoby na tyle w tym odcinku, więc ja na tym będę kończył odcinek. Więc jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. Cześć!